Z tej strony Shadow People. Jak pewnie widzicie, jesteśmy w Brawl Stars i widzowie, dzisiaj będziemy robić najbardziej przerażający odcinek, jaki w ogóle istnieje. W ogóle chyba tylko taki odcinek to jest chyba najbardziej przerażający odcinek, jaki się w ogóle da zrobić. Yy, ale na samym początku sobie odbierzmy tutaj wszystko. Yy, jak widzimy, jak widzicie, jest za trzy dni, yy, za trzy dni, chwila, tak, za trzy dni będzie nowy tryb w Brawl Stars i no już niektórzy w niego grali, no jeszcze nie mam niestety, nie mogłem. Yy, o co w ogóle w tym chodzi? Aha, dobra. No nie ma nic takiego fajnego. Dzisiaj i pewnie zastanowicie się, co w tym odcinku będziemy robić. Będziemy robić tak, żeby Dynamike przy, żeby ten właśnie Dynamike przyniósł, przyszedł do nas do domu. No to jest dość powalone, no ale mam nadzieję, że się uda wszystko. Będziemy robić taki specjalny rytuał, ale oczywiście pamiętajcie o tym, że zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo jest dla mnie bardzo ważne. Bo no chyba jeszcze nikt na polskim YouTubie przynajmniej nie zrobi czegoś tak przerażającego, więc naprawdę. No jak widzicie, jeszcze nie mam tego Star Powera. No ale dobra. O, Dynamike. Dobra, ale może na początku sobie zagrajmy taką zwykłą rundę, bez tego, bez tego rytuału przerażającego. Albo nie w sumie, od razu zróbmy. Czekajcie, widzowie, ja bym spróbował sobie zabić go. Oczywiście, no wiecie, moje skilly Dynamike'i może nie są jakieś świetne. No, ale mm, jestem w stanie coś tam wygrać. Ajajaj. O nie, ma gadżet. Dobra, na, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, Jezu, widzę, jak blisko było. Eee, ja bym spróbował sobie go w tym atakiem rzucić. I widzowie, dobra, pierwsze co musimy zrobić to po pierwsze... O Jezu, nie trafiłem, widzowie. Dobra, nie, no to się raczej nie uda, jak mam być szczery. Nie, no i widzowie, zginąłem. To, to nie, może nie była jakaś dobra runda, jak mam być szczery. No to nie była w ogóle dobra runda. Zagrajmy sobie jeszcze raz, no ja Dynamike'iem jakiś dobry nie jestem. Ja mam być szczery. Eee, zagrajmy sobie po raz kolejny. Okej. Okay. Co my właściwie tutaj musimy zrobić w tym rytuale? Po pierwsze, no musi... Dobra, po, powiem wam to jakby tak stopniowo. Musimy po pierwsze zabić jakąkolwiek osobę. Po prostu musimy zdobyć killa, no bo inaczej rytuał się nie uda. Okej, trzy, trzy hity dostał. Okej. Okej, zabiliśmy go. Piękny to był ten. I widzowie, teraz, skoro go zabiliśmy, to możemy teraz już jakby przystępować do tej trudniejszej w sumie części. Musimy zebrać trzy Power Cubesy. Yy, możemy zebrać dwa te zwyczajne Power Cubesy, w sensie ze skrzynek, a jeden musi, ale to już ten. Widzowie, wystarczy, że teraz bierzemy dwa zwyczajne, w sensie zwyczajne Power Cubesy ze skrzynek i później musimy się zakręcić osiem razy około, w sensie naraz, w krzakach, ale to, to muszą być, akurat na tej mapie to tylko działa. Widzowie, i tu musimy w taki specjalny sposób się zakręcić. Yy, szybko jakaś skrzynka. Kurde, no teoretycznie z postaci też może być, no ale nie chcę jakby zginąć, jak już tak daleko jesteśmy. Coś no daleko, no po prostu. Tego Franka bym, kurde, spróbował. Chociaż tego ośmiobita tak spróbować? Jakoś podejść? O nie, dobra, to nie jest dobry pomysł.
Okej, okej, okej. Mamy nawet ten, ale musimy mieć trzy, no niestety tego jednego Power Cubesa musimy sobie podarować. I dobra, musimy teraz zakręcić się w, w tych krzakach, ale przy strefie. Dosłownie musimy, musimy teraz poczekać na strefę w ogóle pamię... O kurde, o kurde, o kurde. Cholipka. Musimy szybko poczekać na strefę, szybko, szybko strefa. Dobra, musimy zrobić teraz coś takiego. Widzowie, dobra. Yy, trzy... Nie, czekajcie, widzowie. Teraz musimy dostawać obrażenia. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, widzowie, i teraz szybko musimy kogoś walnąć tym. Musimy kogoś tym walnąć. No niestety, widzowie. Dobra, to teraz jest o wiele mniejsza szansa, że się uda w ogóle to, bo nie trafiliśmy super atakiem, ale mam nadzieję, że się uda. Widzowie, teoretycznie teraz, jak wyjdziemy... Czekajcie, widzowie, czy ja sobie to nadrobiłem? Tak, nadrobiłem sobie. Jak wyjdziemy z gry, to powinno coś dziwnego się stać o trzeciej w nocy, więc widzowie, dobra. Dobra, czekamy. Co to jest, widzowie? Ej, dobra, coś się dziwnego dzieje, ja wam przyłączam. What the fuck, widzowie? What the fuck, ja się tu ukryłem i jak widzicie, tam jest Dynamike normalnie, w sensie chodzi sobie tam dosłownie przed moimi drzwiami. Jestem ciekawy, co się stanie, jak on tu wejdzie. Kurde, wchodzi. Dobra, widzowie, czekajcie, cicho, cicho teraz. Widzowie, dobra, to jest przerażające. What the fuck, widzowie?